Uważa pan, że początki są najtrudniejsze? Mm, nie wiem, nie jestem pewien. Być może pod tym kątem, że trzeba zrobić ten pierwszy krok. To znaczy, jeżeli początki jako pierwszy film, to o tyle jest to najtrudniejsze, że jest dużo osób bardzo utalentowanych, które znam, które już od wielu lat próbują do, zrobić ten pierwszy krok i, i, i cały czas to jest zbyt duże wyzwanie. Więc na wielu płaszczyznach jest to duże wyzwanie, bo to jest jednak praca zbiorowa, która wymaga jednak jakichś nakładów finansowych i nie tylko trzeba mieć wizję filmu, ale też ją dobrze zaprezentować i też polegać na innych ludziach. I może pod tym kątem, żeby się nauczyć też jakiegoś zarządzania. Gdzieś widziałem, chyba o, o Von Trierze to był jakiś film, że opowiadał, że on się czuje jak prezes spółki i on w gruncie rzeczy jego praca się niczym nie różni. Ale jak już się ten pierwszy krok zrobi, no to nie wiem, no, przy drugim filmie, jak jest pierwszy film w miarę dobry, no to już jest presja drugiego filmu, czyli podoła e, oczekiwaniom, a, a później kolejne przychodzą, że młode wilczki się pojawiają, więc nie wiem. Nie, absolutnie nie możemy oczekiwać tego samego od, od wszystkich aktorów. Mam wrażenie, że jednak to trzeba bardzo specyficznie myśleć i też aktorzy się złoszczą, jak aktor ma coś do zagrania, a w gruncie rzeczy słyszy uwagi, zagraj to bardziej jak Linda, bo się do tego sprowadza na przykład uwagi, albo zrób tak śmiesznie jak bracia. I każdy aktor jest człowiekiem utalentowanym, który ma warsztat i wymaga pod tym kątem też indywidualnego podejścia. Dlatego też warto być uważnym względem jego potrzeb i wtedy też możemy mieć najlepsze owoce ze współpracy. Więc generalnie, jeżeli będziecie sobie robić takie ćwiczenia właśnie z, ze scen, żeby sobie obserwować w życiu te, te, te sceny albo w filmie, to one mają swój rytm. I rytm dialogów, rytm przenoszenia waszej uwagi. Bo generalnie w, film, kino lubi odkrywanie i przenoszenie tej uwagi. I rytm w filmie to jest właśnie rytm przenoszenia tej uwagi. I to się dzieje albo na sklejce montażowej, albo przez pracę kamery, albo przez doostrzenie, albo przez jakieś efekty dźwiękowe, które sprawiają, że moja uwaga się gdzieś przenosi w jakiś inny rejon. Albo zaczynam myśleć o czymś innym, albo zaczynam odczuwać coś innego. I Moje życie ma jakiś wewnętrzny rytm i robiąc film, staram się ten rytm odtworzyć, więc oczywiście, i to jest bardzo dobre pytanie, też czasem pomijane wciąż. No, dźwięk to jest bardzo silna składowa tego, co, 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 co na nas wpływa i dobrze jest mieć tą wizję i dobrze ją konsultować później z reżyserem dźwięku i z kompozytorem, bo jeszcze szczególnie dzisiaj, w dzisiejszych czasach, no, dźwięk i muzyka odgrywają kluczową rolę do wzbudzania tych emocji i też do, jako środek narracji, więc tak, oczywiście.